Arkadiusz Łakomiak, pracowici tragarze. Przybył do portu statek handlowy. Wielki, wspaniały, cały stalowy. W ładowniach mieści różne towary, wszystko po trochu, prawdziwe czary. Choć upał straszny jak na Zacharze, to towar znoszą silni tragarze. Ciężkie toboły, jakieś sprawunki, kufry, walizki, pudła, pakunki. Lecz kiedy skończą swoją robotę na pusty statek wniosą z powrotem. Młode jałówki, konia z zaprzęgiem, szybko, dokładnie i z dużym wdziękiem. Wodę w beczółkach, rybne konserwy, w koło macieju i tak bez przerwy. Worki pszenicy, młyny z wiatrakiem, sieci rybackie razem z rybakiem, rowery, wrotki i hulajnogi przeniosą wszystko tylko nie drogi. Skrzynki z gwoździami, łopaty, grabki, kubek bezucha, piaskowe babki, kapcie babuni, dziadka fajeczkę, ciemnej tabaki tylko troszeczkę. Szkołę, podwórko, scenę teatru, kościół, parafię, ampułkę wiatru, stare ubrania i rękawiczki. I przede wszystkim do pieca drzwiczki. Cóż, spakowali wszystko z miasteczka. Lecz zapomnieli zabrać słoneczka. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.